Witam w prezentacji i montażu czterdziestego szóstego numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy lewą dolną część kadłuba i śrubki. W tym numerze została przymocowana kolejna część kadłuba. Po montażu części z czterdziestu sześciu numerów mamy zmontowane część dziobową kadłuba, dwie części górnego pokładu, część wieży bojowej, pojemnik na baterię z testerami, przewód, dwie katapulty i samolot.
Numer czterdziesty szósty. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacja o wydawcy. Na, na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, etap pierwszy instrukcji montażu i pokazany kadłub po montażu. Wyposażenie rozpoznawcze. Część druga. Oprócz samolotów pokładowych Bismarck posiadał jeszcze jedno narzędzie rozpoznania. Służby wywiadowcze tworzące Centrum Informacyjne Bismarcka, cała łączność przychodząca i wychodząca przechodziła przez centrum, a przydzielone do niego służby prowadziły nasłuch radiowy i podwodny. Służby wywiadu zarządzał B N O, pokładowy oficer wywiadu. Podporządkowane mu były służby sygnalizacji wzrokowej, łączności radarowej, radiolokalizacyjnej oraz nadsłuchu podwodnego. Stanowisko B N O znajdowało się w Centrali Informacji Bojowej na pokładzie mostka, poniżej dziobowego stanowiska dowodzenia. Połączone z nim były centrala wywiadu na dolnym pokładzie reaktorów oraz centrala wywiadu lotniczego na pokładzie reflektorów. Służba sygnalizacji wzrokowej. Zarys. Sygnalizacja wzrokowa to najstarszy sposób przekazywania wiadomości. Już u Greków i Rzymian powszechną praktyką było nadawanie wiadomości z daleka sygnałów flagowych lub ogniowych. W miarę rozwoju okrętu, jako środowiska bojowego lub transportowego konieczne stawało się przekazywanie wiadomości również do jednostek na morzu. Powstawały coraz bardziej wyrafinowane systemy sygnalizacyjne. Z jednej strony służba sygnalizacyjna rozwinęła tajne kody łączności poprzez użycie narodowego alfabetu semaforowego lub flagowego. Z drugiej, po, po uzgodnieniu alfabetu międzynarodowego, łączność wzrokowa stała się środkiem komunikacji ponad barierami językowymi. W niemieckiej Kriegsmarine do służby sygnalizacyjnej kierowano tylko osoby, które były sprawne fizycznie i dysponowały umiejętnością szybkiego myślenia. Ponadto sygnalizatorom potrzebna była dobra pamięć, ponieważ w zależności od odbiorcy sygnały musiały być wysłane w alfabecie krajowym lub międzynarodowym. Zasady sygnały wychodzące były wysyłane lub raczej kierowane do wysłania tylko przez dowództwo statku.
Mamy zdjęcie stanowiska sygnalisty na lewoburtowym skrzydle mostka admiralskiego. Z tego miejsca sygnalista zazwyczaj nadawał i odbierał rozkazy. Mamy międzynarodowy alfabet semaforowy. Ilustracje przedstawiają sygnały widziane przez odbiorcę. Mamy stanowisko sygnałowe ze stojakami na flagi. Mamy niemiecki alfabet flagowy. Mamy rozmieszczenie urządzeń nasłuchowych na dziobie okrętu. Anteny pomiędzy masztami były podstawowym urządzeniem dla służby radiowej na Bismarcku. Bellerophon. Mamy zdjęcie i informację, że bitwa morska pod Aboukirem pierwszego sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku angielska eskadra pod dowództwem Horatio Nelsona pokonuje francuską flotę w pobliżu Aleksandrii, zapewniając sobie na tym samym panowanie Royal Navy na Morzu Śródziemnym. Po lewej stronie na pierwszym planie widać Bellerophona. Mamy zdjęcie i informację, że ósmego sierpnia tysiąc osiemset piętnastego roku Napoleon Bonaparte zostaje przeniesiony z Bellerophona po lewej na Bern, który zabierze go na wyspę Świętej Heleny na południowym Atlantyku. Kolorowy miedziany grawerunek Edme Boventa. Bitwa na Dogger Bank. Mamy zdjęcie i informację, że niemiecka estakada wiceadmirała Hippera dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset piętnastego roku w bitwie pod Dogger Bank. Obraz niemieckiego malarza marynisty Willego Stuhra tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Zdjęcie bitwy morskiej na Dogger Bank. Wczesna litografia barwna autorstwa C. Klamotra. Przełomowy sukces.
Mamy zdjęcie i informację, że pierwsza strata okrętu aliantów w czasie trwania operacji Paukenschlag po wystrzeleniu przez U sto dwadzieścia trzy pod dowództwem kapitana porucznika Reinharda Hardinga dwóch torped w kierunku Cyklopis dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku U-boot oddalił się od tonącego brytyjskiego frachtowca. Zdjęcie informacji, że storpedowany amerykański tankowiec przełamuje się na dwie części i tonie u przylądka Hatteras. Statki handlowe, które pływały u wschodniego wybrzeża U S A bez żadnej eskorty, były łatwą zdobyczą dla niemieckich łodzi podwodnych. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli relingi, rury, drabinki i dwie tratwy. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.